Yo, z tej strony Trager i witam was na Jaś M C. Dzisiaj zagramy sobie w Skywarsy, więc zapraszam do oglądania. Na starcie wybierzemy sobie jakąś arenkę. Wybierzemy sobie arenkę, no pięćdziesiąt dwa może być. I zobaczymy, co tutaj nas czeka. No tę mapkę skądś znam, ona mi przypomina tą mapkę z innego serwera, z tego co się orientuję. Z MySG. Ale dobra, więc trzeba to jakoś rozplanować. Przede wszystkim nie możemy dać się zabić, a po drugie przydałoby się dostać na środek. A dalej to już za bardzo nie wiem. Wow, ale tu w ogóle itemów nawalili, ja nie mogę. A dobra, więc mamy przyzwoite itemy chyba na start. To ma ile? To ma ile? Dobra. Więc dosyć przyzwoite itemy na start, no. No jak na start, to dobre. O Jezus Maria, co to są za itemy? O kurde. No nieźle, nie powiem. Dobra, zrobimy tak. Nie mam żadnego żelaza. Mm, no ale dobra, tak powinno nam wystarczyć. Tak by się przydało gdzieś dostać. Dostaniemy się może do tamtego ziomka. Tylko, dobra, on tam coś robi przy tym, więc może go ładnie zabiję. Skryj. Fajny nick swoją drogą. O fuck! Łe! Nie! O kurde. O Jezu, jak mi się język plączy, ja nie mogę. Dawno nie nagrywałem, Boże. O! Mamy tak sobie miecz. Przydałoby się teraz szybko ubrać full capa. Full capa, Boże. Po prostu ubrać się. Zrobić tak. O fuck, nie! Wal się. Wal się, cieciu, proszę. Ej, no co jest? Płyń, kurde, gunwniaku. Nie zwrócisz mnie, dziękuję. Do widzenia. Dobra. I teraz robimy jakiś enchant. Gościu chyba nie chce się ze mną bić. Dobra, szybko. O, ostrość. No chodź tu, no. Chodź tu, cieciu, chodź, chodź. No. No, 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 no. Edyta Play Games. Edytka. Edytka. O kurde, nie! Czemu ci ludzie są tacy źli? A, plejsy, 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 dajemy, daję, jest! Double kill dla, dla mnie, po prostu jestem zarąbisty, kurde, zarąbiście to wyszło, przyznam się szczerze. Okej, dobra. Yy, tak, a więc muszę sobie zdjąć tą zbrojkę, wezmę sobie to i ulepszę najwyżej jak mogę. To nie ma tych książek, więc chyba więcej już nie będzie. Protection jeden. Nie jest źle, teraz ulepszymy sobie to. Okej. Enchancik ładny, to jeszcze leczenia, więc sobie pokładam jakoś tak, gość nie miał strzału widocznie, albo tak, tak, tak. Okej, jeszcze sobie to. I powinno być w porządku. Mamy jakiś tam enchant unbreaking, więc nas chyba nie będą mogli podbijać, chociaż się tym za bardzo nie orientuję. Dobra, spróbujemy go zestrzelić, puf. Dobra, nie ma takiego kurcze bicia. E, I co teraz? Teraz idziemy do niego. Ogólnie co do mm, wyglądu Minecrafta, to sorki, że nie mam shaderów, ale po prostu jakoś nie, nie, nie udało mi się ich wgrać na tą wersję, nie wiem czemu. Tam w sensie udało mi się wgrać na inną wersję, a teraz mi po prostu wyskakuje, że jest jakiś błąd i Minecraft się nie chce uruchomić, więc już sam nie wiem, o co chodzi. Dobra, gościu mógł spaść w sumie. Nie udało się, zjem sobie złote jabłko, żeby mieć taki ładniejszy H P Regen, dobra. Ogólnie sorki, że będę często mówił takie dziwne nazwy, ale po prostu ostatnio strasznie gram dużo w Lola i naprawdę jak coś mówię, przykładowo zabijam kogoś, to J albo G G, wiecie, tak jakoś się miesza to nawet. W Minecrafcie to nie wiem, jak się mówi. Okej, dobra, widzę tam gościu coś tam robi, muszę do niego pójść i zobaczyć to. Okej, dobra. Nie ma tu wchodzenia, kurczę. O, dobra. Właśnie nie spodziewałem, że z tej strony też cię będą bili, co? Dobra, możemy sobie do niego pójść, zobaczyć. Spróbować go zabić jakoś. Okej. Siema. Uh! Yo. O fuck, dobra. Giń, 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 giń. Dobra, chciałem podpalić jakąś lawą. Dobra, co my tu mamy? O fuck. E, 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 co? Kurde. Trafiłem go. Uh! Snajper. Napuszczaj tą rozgrywkę, ziomek. Wychodź, ja tu wygram. Ja to muszę wygrać, jestem zwycięzcą. Nie po to mnie rodzice uczyli grać w Minecrafta, żebym teraz zawiódł ich. Zawiódł swoje społeczeństwo. Dobra. Pomyślmy, mamy dużo czasu. Yy, hmm. Patrzcie, ile mam w ogóle tych do expów. Strasznie mi się podoba teraz. Pamiętam, że grałem dużo kiedyś na MySG, właśnie na Skywarsach. I teraz nie wiem, jak tam jest, bo właśnie nie grałem, ale no wydaje się fajniejszy na razie, póki co. Od tamtych innych minigamesów. Dobra, możemy do niego w sumie spróbować strzelić. Wow! Pięknie! Gościu dostał raz. Drugi. Jej! Wygrałem! Nie ma! Spadaj, ziomek, do, do swoich, kurde. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Co ty tu robisz, co? Co ty tutaj robisz, szczuru? Ciekawe, co ten gościu tu pomyśli. Wow! Tak rzucisz mnie? Co? Wow, sam spadłeś. Jeszcze go zabiję. Okej, dobra, jest tu. Lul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 u, gin, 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 rozklep. W takim razie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, wam się podobało. Jeżeli się podobało, to zostawcie lajka, suba, komenta i co tam chcecie. Do zobaczenia, cześć i zihaj, yo!